Hey yo, what the fuck?
Dobrze się czujesz?
A few moments later.
Siema, widzowie. Dzisiaj gramy w Get Eaten i chodzi w tej grze o to, jak sam tytuł sugeruje, czyli muszę być zjedzony. Dobra, jadę być zjedzony. To nie miało tak wyglądać. XD. Juho!
Jadę autem swym, nie będąc trzeźwym. Ej, ten próg staje się żywy. HWDP, jebać policję, pojadę stówę na godzinę. Chyba nie wiesz, że mam pełny baniak. Zginie dziś reniferowy cwaniak. Rozjadę kurwę mym burger truckiem. Nikt nie będzie świadkiem. Gin!
Dobra, to już koniec. Do zobaczenia.